W sobotę w hicie żeńskiej ekstraklasy koszykówki C C C Polkowice pokonało Wisłę Can-Pack Kraków siedemdziesiąt jeden do sześćdziesięciu pięciu. Było to już jedenaste zwycięstwo podopiecznych trenera Arkadiusza Rusina w obecnych rozgrywkach. Wskazanie faworyta sobotniego hitu było zadaniem nie lada trudnym. Po przeciwnych stronach parkietu stanęły bowiem zespoły o porównywalnym potencjale. Lider oraz wicelider Ford Germaz Ekstraklasy. Mecz rozpoczął się od celnego rzutu Erin Phillips. W odpowiedzi kapitalną akcją pod koszem popisała się Iwa Perawanowicz i był remis po dwa. Po trzech minutach było po osiem, a po pięciu Polkowiczanki prowadziły trzynaście do dziewięciu. Kwarta otwierająca mecz zakończyła się celnym rzutem równo z syreną Evanti Maltsi, który to pozwolił gospodyniom objąć prowadzenie dwadzieścia trzy do siedemnastu. W kwarcie drugiej Wisła starała się odrabiać straty, ale C C C nie spuszczało stonu. W szeregach krakowianek kapitalną partię rozgrywała Ewelina Kobryn, która dzieliła i rządziła w strefie podkoszowej. Polkowiczankom udało się za to zniwelować poczynania Phillips oraz Nicole Powell, co w zestawieniu z wysoką skutecznością z półdystansu oraz dobrą postawą w walce na deskach pozwalało gospodyniom utrzymywać kilkupunktowe prowadzenie. Druga kwarta, podobnie jak pierwsza, zakończyła się celnym rzutem równo z syreną. Tym razem trafiła Sharnee Zoll i było czterdzieści do trzydziestu pięciu. Druga połowa zaczęła się od mocnego uderzenia gospodyń. Po czterech minutach C C C prowadziło już czterdzieści osiem do trzydziestu ośmiu. Wisła lepiej zbierała, ale gospodynie utrzymywały wysoką skuteczność rzutów z dystansu, co pozwoliło im utrzymać przewagę. W miarę upływu czasu, gdy wynik nadal był korzystny dla polkowiczanek, w poczynaniach wiślanek było coraz więcej nerwowości, co przekładało się na malejącą skuteczność ich rzutów. W ostatniej kwarcie gospodynie cały czas utrzymywały przewagę oscylującą wokół siedmiu ośmiu punktów i kontrolowały losy meczu. Ostatecznie pojedynek gigantów Ford Germaz Ekstraklasy zakończył się wygraną C C C siedemdziesiąt jeden do sześćdziesięciu pięciu. Nic dziwnego, że prezes naszego klubu Krzysztof Korsak był bardzo szczęśliwy.
Wisła jest bardzo mocnym przeciwnikiem, bardzo silnym. E, lider grupy C Euroligi, no mistrz Polski, no cóż by więcej powiedzieć, naprawdę, naprawdę ogromnie wymagający przeciwnik. Natomiast my zagraliśmy dzisiaj, uważam, świetnie w obronie. Naprawdę koncertowo mogę powiedzieć. Pozwoliliśmy Ewelinie Kobryń rzucić to, co miała rzucić i rzuciła. Natomiast kapitalnie udało się wyłączyć Powell i, i Phillips i to było kluczem do zwycięstwa. Taka była taktyka przedmeczowa trenera Rusina i zdała ten egzamin na piątkę.
W drugiej połowie też zafunkcjonował rzut z dystansu, bo mieliśmy cztery trójki do przerwy, tylko jedną. To chyba też miało duże znaczenie.
Z pewnością tak, dziewczyny rzucały z pozycji trudnych, ale trafiały i to się liczy, to najważniejsze, że potrafiły w tych ogromnie, ogromnie stresujących momentach wziąć ciężar odpowiedzialności na siebie i trafić. To jest bardzo ważne.
Lepszego prezentu przed świętami nie można było chyba sobie wymarzyć.
Pew-, na pewno tak, chociaż nie ukrywam, że gramy jeszcze w środę z L K S-em i na pewno to nie będzie spacerek. Też trzeba sprężyć się na ten mecz i też trzeba będzie dać maksa z siebie, żeby z L K S-em wygrać.
Także szkoleniowiec naszego zespołu Arkadiusz Rusin był zadowolony, choć podkreślał, że myśli już o kolejnym meczu z L K S-em Siemens A G D Łódź.
Jeżeli się gra z mistrzem Polski, z zespołem, który w Eurolidze ma osiem dwa, to na pewno mogą być jakieś obawy przy zespole, który prezentuje taką grę ofensywną jak w tym sezonie i który ma taki potencjał. Pewnie obawy są. Na szczęście te obawy były dla nas nie na tyle ważne, żebyśmy sobie nie poradzili i nie pokazali, że może inaczej, dziewczyny nie pokazały, że są pełne obaw, grały twardo i, i wygrały ten mecz.
Dzisiaj szczególnie chyba zadowolony jesteś z defensywy.
Znaczy na pewno druga połowa była lepsza w defensywie niż pierwsza. Troszkę jednak dużo łatwych sytuacji Eweliny Kobryń. Już w dalszej części meczu przyjąłem to jako lepszy prognostyk na drugą połowę, żeby jeżeli Ewka ma rzucić trzydzieści punktów, to niech odda te siedem osiem rzutów, ale żeby Powell tego nie oddała, żeby nie weszła w mecz i nie wiem, czy to nam pomogło, ale okazało się, że Powell dzisiaj słabiej. Ewka skończyła chyba z dwudziestoma pięcioma punktami, ale my, my wygraliśmy.
Zgodzisz się z tym, że też duże znaczenie miało to, że przełamaliście się w rzutach trzypunktowych po, po, po przerwie? Bo do przerwy był jeden celny, natomiast po przerwie cztery.
Znaczy ja cały czas w przerwie dziewczynom powtarzałem, żebyśmy szukali zbilansowanej gry, nie tylko, bo w pewnym, w pewnym momencie w drugiej, w drugiej kwarcie za bardzo zaczęliśmy grać obwodem, przestaliśmy szukać graczy podkoszowych. W drugiej, w drugiej połowie dalej jednak był ten bilans, były penetracje i, i to pomagało trzymać wynik, były faule, rzuty osobiste, to dodawały, niekoniecznie rzuty trzypunktowe.
W środę, w środę przeciwnik kolejny na pewno teoretycznie dużo słabszy, ale to też pewnie spacerek nie będzie.
Na pewno podchodzimy normalnie do tego meczu już raz po meczu w Orenburgu, gdzie nie była najgorsza nasza gra, następny mecz bez koncentracji przegrany w Toruniu. W tej chwili, jeżeli dziewczyny otworzyły sobie sytuację o walkę o pierwsze miejsce w drugiej rundzie, muszą do każdego meczu podchodzić z jeszcze większą motywacją i koncentracją.
Wygrana z Wisłą była jedenastym zwycięstwem C C C w obecnym sezonie. W tabeli Polkowiczanki ustępują jedynie sobotnim rywalkom, które mają na koncie o jedno zwycięstwo więcej. W najbliższą środę Polkowiczanki rozegrają ostatni mecz przed świętami. Ich rywalem będzie ekipa L K S Siemens A G D Łódź. Początek meczu o godzinie siedemnastej czterdzieści pięć.